To zdarzało się wielokrotnie. Ale też zdarzało się, że ktoś zapłacił więcej pieniędzy w tej całej radości za samochód i Alik mówi, ty jest za dużo. A czerwoniutki. A nie było takiego w planie. Nie było w planie, ale piękny, nie?
508. No fajny.
W automacie.
Automacie.
Proszę cioci.
Ten jest dobrze. Przejdziemy tutaj dalej, ale ten jest tylko fajny. I on nie jest kombi.
Teraz zapytamy pana. A to by się działo takie, nie? Nie kombi.
No bo może być. Może być.
Jakby za dychę jeszcze chcieli oddać.
Ale no tak. No to.
<laughs> Sam bym wziął 4.
O, tu masz 3, 8.
Tu masz Peugeotiki swoje. Te maluchy.
A to jest 8? A to jest nówka jakaś.
Ale nowy z chłami, no.
Ja, to jest jakaś nówka.
Ten z kiełkami po 21 roczku to może być, wiadomo.
Mhm. Może być drogi.
Może być drożej niż... Tu masz 500.
Aha.
Zobacz, panoramka, zobacz do środka. Może akurat. Tarcza świeżak. Tu wypaśnik jest, kurde, fajny. Ładny kolor. Fajowski. 4 kamery, bracie. Ten jest ciekawy.
Ten jest taki dosyć też. Mhm. Pod uwagę.
Samoparkujący.
Ten.
Świeżo przyjechany, bo tarcza miodna.
Aha.
Tu masz bez panoramy. Lepiej panoramkę mieć jak nie mieć.
No tak, tak.
Nie ma samoparkowania, tamten ma skórkę. Coś pan tu wyhaczył. BMW 7, bierz dla żony.
To jest Nissan, ale 20 roku.
Może być za świeżo, za drogo, za grubo. Zapytamy. 19 rok w benzynie. Kolor przepiękny, co? Pan uważa? Automatyka. 4 kamer nie ma.
Tak.
No kombi zupełnie inny, nie?
To całkiem jakieś tak, nie?
Ten taki jest ostra sytuacja. A kombi jest taki zwykły. Czwórka dzieci, 2 psy.
No tak.
Pakujesz to się do bagażnika. Grabki wio na działkę.
No i tak.
Dlatego ja jeżdżę kombi. <laughs> Dlatego jeżdżę właśnie kombi. Ktoś pytał o te sedany. Nie znam ceny, mogę zapytać, ale nie wiem.
Ile on mówił za ten?
16.
Ile mówiłem?
16 mówisz?
16,5? 17,5? 16,5?
Tamten 17 mówił.
Tamten był droższy, co?
Tak.
Dobra, zobaczmy jaki rocznik, to jestem ciekaw. 1.5 dieslowski. I też wiesz, nie znam przebiegu, bo za dużo informacji, potem ja się w tym wszystkim gubię. I to jest maszyna już taka, kurde, torpeda, parę złotych więcej. To mnie by już taki bardziej cieszył taki. Co tu na cyferkach? 18. Tu już jest kawał wszystkiego. Kawał wszystkiego. 4 kamery, panorama. Dobrze mówię z tymi kamerami? Nie, dwie kamery. Przód i tył. Tu widziałem tą kamerę, czy mi się wydawało? Tak, tutaj. Poglądaliśmy, co tam trzeba. Tu pana Alikowca. Skodzinka, Volvo, BMW. Tiguan się sprzedał, widzę, piękny był 20 rok w benzynie. Coś na prądzie, coś na elektryce. Coś tu z tyłu, coś z przodu. A5, Mercedes, nie, XC60, nie, XC40 ktoś szuka. O, pytacie o te smoki. Nie znam cen. Bo i tak zawsze pytacie o nie jednorazowo. Auć! Diabłem się o coś. I lecimy dalej. Jest? Z 300 metrów. Do głównej w prawo, tak. A to nasz człowiek. Przejedź sobie tam. Tu jest parking w środku. Parking w środku jest. No jasne, chodź.
Ja teraz go dopiero poznałem.
Ja też go poznałem dopiero teraz.
To.
A to nasz człowiek, który miał dzisiaj problem, awarię samochodu i był w warsztacie, bo wężyk, hamulcowa rura poszła i lało się mu z prawego przedniego. I teraz go poznaliśmy stąd. Myślałem, że jakiś obcy chłop nas zaczepia. Zupełnie. Tu proponuję oglądać, bo tu jest co oglądać. Ładny Nissan widzę, panowie, czarny Nissan. Kaszkaj za mną, wycieczka, ekipa. Ciekawe, co to stoi taki. Manualna. 19 rok manualna. Kurde, ładne są faktycznie. Ciekawe, co jest ceniony. Co jest? Tak, tak, tak. Takie jest kształtne. Cztery kamery. Cztery kamery. Zobaczmy coś tu jeszcze na tym placu. Tu się wyprzedało normalnie pustka.
Nie nasz człowiek drugi, trzeci. Idziemy pytać. Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Carvertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.